Tak, sąd idziemy.
Proszę usiąść. Otwieram rozprawę przed Sądem Okręgowym. Będzie rozpoznana sprawa pana Łukasza Rajcy. Stawił się oskarżony, lat 39, zamieszkały w miejscowości Łobez. Dotychczas niekarany oraz jego obrońca.
Mecenas Aleksandra Popik.
Dobrze, dziękuję. Oraz prokuratorzy.
Kamila Zielonka.
Paulina Nowacka.
Dziękuję. Otwieram przewód sądowy i udzielam głosu pani prokurator.
Oskarżam Łukasza Rajcę, lat 39, zamieszkałego w Łobzie, o to, że regularnie na przestrzeni roku dokonywał wywozu śmieci do pobliskiego lasu, dokonując tym samym szkód środowiska naturalnego, takich jak zanieczyszczanie gleby, osłabianie stanu zdrowia zwierząt leśnych, a także zaburzanie wizualnej strony obszaru leśnego.
Zgodnie z artykułem 145 Kodeksu Wykroczeń, brzmiącym: kto zanieczyszcza lub zaśmieca miejsce dostępne dla publiczności, a w szczególności drogę, ulicę, plac, ogród, trawnik lub zieleniec, podlega karze grzywny do 300 zł albo karze nagany. Natomiast zgodnie z artykułem 154 paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń, brzmiącym: kto wyrzuca na nienależący do niego grunt polny kamienie, śmieci, padliny lub inne nieczystości, podlega karze grzywny do 1000 zł albo karze nagany. Zgodnie natomiast z artykułem 117 Kodeksu Wykroczeń właściciel posesji składający na lub przy jej terenie odpady może otrzymać karę grzywny do 500 zł. Proszę o karę dla Łukasza Rajcy 900 zł i 50 godzin prac społecznych na rzecz środowiska. Dziękuję.
Pouczam, że przysługuje panu prawo do obrony i składania zeznań. Ma pan również prawo do złożenia odmowy wyjaśnień. Jaka jest pana decyzja?
Będę składał zeznania.
Dobrze, dziękuję. Proszę zaczynać.
Pierwsze pytanie to pytanie o Pana pracę i rodzinę. Czy mógłby nam Pan przedstawić swoje zarobki?
Więc tak, ja pracuję w krochmalni pracuję przy maszynach ciężkich i zarabiam 1300 zł. Moja żona teraz jest na macierzyńskim, zarabia 1100 zł i mamy troje dzieci.
A ja mam tylko pytanie, czy był pan może dobrym uczniem w szkole?
Tak, chyba tak.
Z tego, co nam wiadomo, z tego, co mogliśmy wyczytać w dziennikach, do czego dostaliśmy dostęp od pańskiej byłej szkoły, nie były to jakieś zadowalające wyniki.
Przepraszam, ale nie rozumiem w związku ze sprawą tego pytania.
To może proszę, niech da mi pani dokończyć.
Dobrze, dziękuję. Proszę przejść dalej.
Dobrze.
I uważam, że gdyby był pan pilnym uczniem, to każdego wzrusza taki obrazek. Każdego, chyba że jest pan człowiekiem bez serca, albo po prostu niezbyt panu szło w szkole, może pan w ogóle nie otworzył podręcznika.
Tak, otwierałem podręczniki, lecz nie było jeszcze takich obrazków kiedyś kolorowych.
Myślę, że czarno-biały nic by nie zmienił.
Ale lepiej widać.
Dobrze, dziękuję. Możemy się dowiedzieć, w jakich warunkach i gdzie dokładnie pan mieszka?
Ja mieszkam na obrzeżu miasta w domu jednorodzinnym. Jak mówiłem, z żoną i trójką dzieci. Przeprowadziliśmy ostatnio remont. No i w miarę tak się żyje.
I tutaj mamy tego wyniki. Nie jest to pański piękny nowy dom, tylko czy mogę w tym momencie dołączyć materiał dowodowy?
Proszę.
Proszę bardzo.
Dobrze, i proszę mi powiedzieć, co przedstawiają te zdjęcia?
Są to śmieci wszelkiego rodzaju, gruz i naprawdę przeróżne śmieci wyrzucone przez pana Łukasza Rajcę do pobliskiego lasu. Może pani obrońca, strona obrony zechce się zapoznać.
Dobrze, pani prokurator, a proszę mi powiedzieć, skąd ta pewność, że te odpady były wyrzucane przez pana Łukasza Rajcę?
Są nagrania ze Straży Miejskiej, która postanowiła po nagminnym wręcz wywozie śmieci do lasu zainstalować kamery i niestety nie mam tych filmów, ponieważ Straż Miejska nie udostępnia takich rzeczy na potrzeby tejże sprawy.
Dobrze, a więc mam pytanie do oskarżonego. Czy może pan potwierdzić, że te śmieci były tam wyrzucane przez pana?
Tak, przyznaję się do mojej winy.
Dobrze, dziękuję. Proszę kontynuować.
Dla nas z naszej strony to na razie tyle.
Dobrze. Proszę pani mecenas.
Dobrze, jak już powiedział pan Rajca, zarabia on 1300 zł. Jego żona dostaje zasiłek 1100 zł. Razem jest to niewiele ponad 2000 zł. Przypominam, że pan Rajca ma troje dzieci. Proszę powiedzieć, w jakim są one wieku?
Jedno jest dopiero urodzone, więc teraz żona siedzi na macierzyńskim, jest w domu przez 20 tygodni. Drugie jest w wieku przedszkolnym, chodzi do przedszkola, a trzecie chodzi już do szkoły, do podstawówki.
Tak, jak widać, takie małe dzieci, na takie małe dzieci trzeba wydawać bardzo dużo pieniędzy. Na najmłodsze dziecko idzie chyba najwięcej pieniędzy, ponieważ do kupienia są pieluchy, co chwila trzeba kupować nowe ubranka. Dziecko w wieku przedszkolnym potrzebuje czesnych na przedszkole, a dziecko w wieku wczesnoszkolnym jest w pierwszej klasie. Przypominam, że niedawno weszła nowa ustawa programowa, która mówi o tym, że trzeba kupować nowe podręczniki. Są one bardzo drogie i rzadko kiedy stać na nie pana Rajcę.
Ja mogę nawet przybliżyć, co na przykład minimalną kwotę, która mnie z żoną wynosi miesięcznie na dziecko, na przykład na noworodka. To musimy wydać przynajmniej 600 zł na pieluchy, mleko, środki Higieniczne, takie jak oliwki, patyczki, proszki do prania, różnie. Na dziecko przedszkolne to około 800 zł, bo przedszkole samo kosztuje 500 zł. Ubrania, zabawki, bo to bez zabawek nie wytrzyma oczywiście żadne dziecko. I oczywiście wyżywienie. I na dziecko szkolne około 1000 zł, bo to jednak trzeba kupić te książki z tą nową ustawą programową. Żeby się nie było inne, to trzeba dać mu te kieszonkowe, kupić telefon, no jakieś wyjazdy szkolne oczywiście, no ubrania i wyżywienie też.
Przy takiej biedzie prowadzi pan dość bogate życie, a chciałam zaznaczyć, że rodzenie dzieci w naszym państwie nie jest obowiązkiem, dlatego nie uważam, żeby był to jakikolwiek argument i usprawiedliwiał pańskie zachowanie.
Ja chciałabym również zauważyć, że nie jeden pan jest w takiej sytuacji, a inni jakoś sobie radzą i wyrzucają śmieci legalnie.
No po prostu nas nie stać, ponieważ z moich źródeł wynika, że kubeł 110-litrowy wywożony dwa razy w miesiącu kosztuje aż 25 zł, a wynajęcie kontenera na gruz kosztuje 300 zł, przepraszam, 180 zł za jeden dzień.
Chciałam powiedzieć, że mało rodzin w Polsce znajdujących się w takiej samej sytuacji jak pan Rajca radzi sobie, więc pani prokurator nie ma racji, że nie radzą sobie. Proszę nam powiedzieć, czy dowiadywał się pan o możliwości bezpłatnego wynajęcia kontenera na odpady dzięki uprzejmości naszej gminy?
Tak, dowiadywałem się, lecz gmina rozpatrzyła moje podanie negatywnie. Mogę tutaj dać zaświadczenie.
Ale gmina nie jest instytucją charytatywną.
Ale mogłaby pomóc ludziom biednym.
Pomaga, sam pan powiedział, że jest pańska żona na zasiłku.
Ma macierzyńskie, pracuje.
No to skąd jest to macierzyńskie, z pracy czy z gminy?
Z pracy.
Dobrze, ale gmina bardzo dobrze zna sytuację pana Rajcy i innym rodzinom już kiedyś pomaga, więc nie rozumiem, dlaczego akurat pan Rajca miałby zostać bez pomocy.
Widocznie może w gminie są inne zaświadczenia o pańskich zarobkach niż te, które przedstawia pan nam tutaj dzisiaj. I chciałabym jeszcze wrócić do tych kosztów wywozu tego gruzu, na przykład po remoncie. Istnieje zupełnie inny środek i są to tak zwane worki, które są jakoś przystosowane do tego. Nie wiem, jak dokładnie wyglądają, ale koszt takiego worku wynosi 6 zł, a jego pojemność to 35 litrów. Dlatego nie uważam, żeby to były jakieś wygórowane koszta.
Dobrze, przepraszam, ale po remoncie zostało bardzo dużo gruzu. Może jeden worek kosztuje 6 zł, ale proszę się zastanowić, ile trzeba by było ich kupić.
Czyli uważa pani, że lepiej wywieźć gruz do lasu niż
No właśnie.
Nie, wcale tak nie uważam.
zapłacić za worek, tak?
Nie uważam, że szkodzenie środowiska jest dobre, ale zważając na sytuację pana Rajcy, w jakiej się on znajduje, ma on na utrzymaniu, jak już mówiliśmy, dużą rodzinę, dom.
To jak pan uważa?
Właśnie ostatnio robił remont, ponieważ no, nie można żyć w nędzy, że tak powiem.
Chciałem stworzyć warunki, żeby dzieci miały lepiej.
A skąd pan wziął pieniądze na ten remont?
Chciałam powołać świadka, Łukasza Świątka, który właśnie a propos tego remontu.
Przepraszam bardzo, ale kto tu ma zadawać pytania?
Przepraszam. Dobrze, proszę powiedzieć, czy wspomagał pan finansowo pana Rajcę przy remoncie?
Tak, bardzo często pomagałem tej rodzinie, ponieważ jest to <laughs> mąż mojej siostry i często bywało tak, że brakowało im na jakby no, najpotrzebniejsze rzeczy, jakby podstawy same, więc im pożyczałem pieniądze.
Ale musi być pan milionerem, skoro nie żąda pan od niego spłaty tej pożyczki?
No może milionerem nie, ale nie mam aż tak źle jak tutaj Łukasz Rajca, który się wstawił. Nie żądam, ponieważ wiem, że to moja rodzina, od rodziny aż tak głupio prosić o oddanie, jeżeli wiem, że nie mają.
To nie mógł pan pożyczyć pieniędzy na worki?
Osobiście.
Na gruz na przykład?
Albo na ten kontener. Byłoby na pewno o wiele taniej.
Tak, ale to jest już dużo większy koszt.
Przepraszam, ale potrzeby podstawowe, takie jak no, choćby wyżywienie, czy pieniądze na ubrania są ważniejsze niż kontenery na śmieci, czy worki.
I pieniądze na remont.
Ale przepraszam, dom był w takim stanie, że już nie można było w nim żyć. To był akurat remontowany pokój dla dziecka, które właśnie miało się urodzić.
Tak.
Teraz jest już urodzone i mieszka już w tym pokoju.
No dobrze, ale skoro pan Świątek podjął się tego remontu i wiedział, jakie będą tego konsekwencje, to mógł też pożyczyć właśnie na te worki.
Ale to już by była za duży koszt, bo remont sam kosztował, sama wymiana okna 600 zł, a były tam okna dwa, więc już wychodzi 1200 zł. Do tego materiały budowlane około 500 zł. To wszystko kosztuje. No, drzwi musiałem też wymienić, żeby dziecko nie chorowało, żeby nie było przeciągu. Następne 500 zł, jakieś meble, żeby mogło żyć w czystości.
Dobrze, rozpoczynając dorosłe życie, życie małżeńskie, decydujemy się także, oczywistą rzeczą jest, że decydujemy się na seks i wiemy, że skutkiem mogą być dzieci. Tak samo jak wiemy, że rozpoczynając remont, skutkiem są nieproszone śmieci po prostu.
Ale wie pani, jak ten pokój wyglądał? Ja bym chyba nie pozwolił, żeby dziecko mojej siostry mieszkało w takich warunkach.
Nie wiem. To trzeba było go przygarnąć do siebie.
Tak, dziecko miałem zabrać mojej własnej rodzinie, tak? I przygarnąć do siebie.
No razem z rodziną. Ale skoro...
Ciekawe gdzie, jeżeli mieszkam w kawalerce, bo nie mam ani dziewczyny, ani żony, dzieci.
Przepraszam, mój klient poczuł się słabo. Czy można prosić o szklankę wody dla niego?
Ja przepraszam bardzo, ale to już jest przesada.
Przepraszam.
Zdrowy mężczyzna, zdrowo wyglądający, nie wyglądający na człowieka o słabych nerwach, nagle słabnie w sądzie. Myślę, że to jest teatr.
Przepraszam, ale to jest bardzo stresująca sytuacja dla pana Rajcy. Dodatkowo okoliczności, takie jak właśnie urodzenie dziecka.
Trzeciego dziecka, to nie jest pierwsze dziecko, żeby wzbudzało ogromne emocje.
Dobrze, ale to jednak są emocje, tak? Panu Rajcy jest ciężko, bo ma na utrzymaniu całą rodzinę. Dodatkowo ta sprawa i to jest bardzo stresujące i proszę się nie dziwić.
Szkoda tylko, że pan Rajca nie stresował się, wywożąc te tony śmieci do lasu. I zaznaczam, że nie tylko naruszył pan prawo pod względem wywozu śmieci do lasu, ale także wjazdu pojazdem samochodowym do lasu, co również podlega karze.
To przepraszam, mogę wziąć na siebie, ponieważ to tak ja prowadziłem ten samochód, to mogę wziąć na siebie.
To pan jechał tym samochodem. To pana sprawę...
To proszę Łukasza Rajcy, w to proszę Łukasza Rajcy nie wplątywać, że tak powiem.
Dobrze.
Dziękuję.
Nie mam więcej pytań do świadka.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania do świadka?
My chcielibyśmy powołać świadka. Jest nim Gabriela Rabiejewska, znana w Łobzie ze swojego zdrowego trybu życia, która bardzo wiele czasu spędza na joggingach i na jeździe rowerem w pobliskiej okolicy. Czy mogłaby Pani przedstawić nam sytuację łobeskich lasów, a szczególnie tej okolicy, która jest zamieszczona właśnie na tych zdjęciach? Jak to wygląda i jakie wzbudza to w Pani wrażenie?
No, wrażenie jest wręcz tragiczne, ponieważ no, wiele osób rano jeździ rowerem, w tym także ja. I patrząc na drogę, na otoczenie tej drogi, a także na pobliskie drzewa i przyrodę, no aż się chce płakać. Tam jest tyle śmieci, że jeszcze nie mam po prostu słów, żeby takie coś opisać. To jest tragiczne.
Przepraszam, ale to nie tylko pan Rajca jest... Nie tylko pan Rajca powoduje to, że w lesie jest takie śmieciowisko, tak?
Ale teraz zajmujemy się tylko sprawą pana Rajcy.
Dobrze, ale większość tych śmieci musi pochodzić od choćby kilku ludzi, tak? To nie wszystko to wywozi pan Rajca.
Dobrze, to nie chodzi o to. Chodzi o to, że myślę, że sprawa pana Rajcy powinna dać przykład tym odważnym, którzy robią takie rzeczy jak pan Łukasz właśnie.
Dobrze, ale nie wszyscy znajdują się w takiej sytuacji jak pan Rajca. Niektórzy rzeczywiście mają pieniądze na to, żeby kupować odpowiednie worki, kontenery, kosze na śmieci. I wtedy każdy to robi, tak? Ale pan Rajca akurat jest w takiej sytuacji finansowej, że nie może sobie na to pozwolić. Najważniejsze jest dla niego dobro rodziny, zapewnienie podstawowych potrzeb, tak? Żony i dzieci.
Czyli pani zdaniem jako osoby prawnej wywóz śmieci do lasu powinien być legalny, dlatego że ktoś ma mało pieniędzy?
Nie, według mnie to nie jest legalne, to nie jest legalne. Tego nie powinno się robić, ale pan Rajca jest w takiej sytuacji po prostu. I ja wcale tego nie pochwalam. Ja tylko staram się przedstawić argumenty, które po prostu mogą trochę usprawiedliwić pana Rajcę.
Ja twierdzę, że pan Rajca po prostu wykazał się niską świadomością ekologiczną, wiedząc, jakie to może mieć skutki wywożenie śmieci do lasu.
Ja przepraszam bardzo, ale pisałem listy do gminy, zaświadczenia, prośby, żeby mi dali na jeden dzień przynajmniej na użytek kontener na śmieci, żeby właśnie nie wywozić tych śmieci do lasu. Ale lecz no, ta sprawa została negatywnie rozpatrzona.
Proszę pana, gmina to nie są usługi komunalne i tak jak już powtarzam, to nie jest instytucja charytatywna, która nie ma na swoim wyposażeniu żadnych kontenerów. U nas w mieście taką instytucją jest PUK, który jest firmą prywatną i to również nie jest instytucja charytatywna. Powtarzam po raz kolejny i sądzę, że powinny zostać przedstawione jakieś nowe argumenty, a nie ciągle powtarzanie tego, jaki pan Łukasz jest biedny, czego wcale po nim nie widać.
Dobrze. To przepraszam, gdzie pan Rajca miał szukać pomocy? A poza tym nie rozumiem komentarza pani prokurator o wyglądzie pana Rajcy.
Stwierdzam po prostu, że jego wygląd nie jest adekwatny do jego zarobków.
Przepraszam, jesteśmy w sądzie. W sądzie należy wyglądać elegancko. To, że pan Rajca może nie zarabia dużo, może jest w swojej sytuacji finansowej, nie znaczy, że ma wyglądać jak po prostu człowiek zaniedbany, tak?
To są zapewne pożyczone rzeczy od szwagra. Dobra.
Być może, ale w to nie wnikamy, tak?
Pani prokurator, proszę bez takich aluzji.
Być może, ale musimy w to wnikać.
Dobrze.
To jest sytuacja, sprawa między szwagrem a panem Rajcą, tak?
Mam jednak nieco inne zdanie.
To już koniec pytań, tak?
Dobrze, dziękujemy pani za rozmowę.
Dobrze, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania do oskarżonego?
Dlaczego nie zgłosił się pan do poradni po pomoc dla dzieci?
Gdzie, przepraszam?
Do poradni jakiejś dla pomoc dla dzieci.
Znaczy, ja dostaję <clears throat> zasiłek rodzinny, który dla mnie przypada, bo to jest zasiłek przypada rodzinny, jeśli dochód na jedną osobę w rodzinie nie przypada więcej niż 504 zł. Ja tej kwoty nie uzyskuję, więc dostaję na jedno dziecko 68 zł, a na pozostałe dwoje 91 zł, lecz ledwo co z żoną i tak wiążemy koniec z końcem.
Proszę pana, i po raz kolejny udowadnia pan, jaką ma pan niską świadomość, decydując się na taką liczbę dzieci, z takim wykształceniem, z taką pracą.
Ale przepraszam, nie rozumiem, co ma do tego wykształcenie pana Rajcy. Czy tylko ludzie wykształceni mogą zakładać rodzinę, mieć dzieci?
Nie, ale ludzie, których na to stać i którzy potrafią zapewnić dziecku dobry byt, nie naruszając przy tym prawa.
Właśnie dlatego pan Rajca stara się dbać o rodzinę, dlatego może zaniedbuje sprawę tych śmieci, ale przynajmniej jego rodzina ma zapewnione podstawowe potrzeby.
Dobrze, ja po prostu uważam, że w tej sprawie i tak Łukasz Rajca zostanie osądzony. Może ta jego sytuacja wpływa jakoś łagodząco na wymiar kary, ale to już pozostawiam kwestii sądu. Chciałabym jeszcze tylko zaznaczyć, czy pan jest świadomy, jak długo rozkładają się śmieci, które pozostawia pan w lesie?
Tak.
Dobrze, dziękuję, ale pani stwierdziła, pani prokurator, że nie ma już pani pytań i sądzę, że nie ma sensu już tego kontynuować.
Dobrze.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jeszcze jedno. Panie Rajca, są takie organizacje jak Centrum Pomocy Rodziny, do których mógł się pan zgłosić. Dlaczego pan tego nie uczynił?
Zgłaszałem się, lecz mam tutaj papiery, lecz znów zostałem negatywnie rozpatrzone.
Ale to nic tam nie ma, bo te centrum zawsze pomoże człowiekowi. Jak ja słyszałam od różnych osób, zapewniają na przykład okulary, na przykład dla osób trochę niesłyszących, ślimaki douszne, a panu na pewno by pomogli w trudnej sytuacji rodziny, jaką pan przedstawia nam.
Dobrze, ale gdy pan Rajca zgłosił się do tego centrum pomocy, musiał na pewno przedstawić swoją sytuację finansową. Może akurat to centrum pomocy stwierdziło, że pan Rajca zarabia na tyle dużo, że nie dostanie pomocy, przecież są inni potrzebujący, tak?
Mam tutaj już drugie pismo, które dostałem w odpowiedzi od tej organizacji.
Czy ja mogę się zapoznać z tym materiałem? Pismo bez pieczątki, bardzo dziwne. Tyle.
Skoro nie ma już więcej pytań, w takim razie zamykamy przewód sądowy i udzielamy głosu pani prokurator.
Po raz kolejny, może już się będę powtarzać, powiem, że pan Rajca jest nieświadomy tego, co robi, a jest chyba zdrowy psychicznie. Nie jest świadomy tego, że nawet zwykły papieros rzucony w lesie, po prostu spalony, rozkłada się 5 lat. To jest niewyobrażalnie długi czas i proszę, aby pan oskarżony słuchał mnie, a nie wdawał się w rozmowy
Ze świadkiem.
ze świadkiem. Po raz kolejny powtórzę, że pana świadomość ekologiczna jest naprawdę na znikomym poziomie i uważam, że zasługuje pan na najwyższą karę, jaka jest możliwa. A argumenty przedstawiane przez obronę nie są wystarczająco solidne, bo żadna sytuacja rodzinna, podkreślam żadna, nie usprawiedliwia pańskich czynów. I dlatego wnosimy o karę 900 zł po pierwsze za to, że wywiózł pan śmieci, po drugie za wjazd samochodem do tego lasu, a po trzecie pokryje pan koszta wywozu tych śmieci do składowiska. I dodatkowo wnioskujemy o 50 godzin pracy społecznej, bo uważamy, że pieniądze niczego nie załatwią, bo jak widać pan nie ma problemów ze zdobywaniem ich z racji kochanej rodziny. Dlatego myślę, że pan w ogóle tego nie poczuje i będzie to robił dalej, a praca, ciężka praca pomoże panu uświadomić, jak ciężkie są skutki takich bezmyślnych czynów. Dziękuję.
Dobrze, pani mecenas.
Ze wszystkich dowodów oraz wywiadu z panem Rajcą wynika, że jest to człowiek niezamożny. Miesięczne wydatki niejednokrotnie przekraczały zarobki pana Rajcy. Pan Rajca utrzymuje dużą rodzinę, niepracującą żonę oraz troje dzieci w wieku noworodkowym, przedszkolnym i wczesnoszkolnym. W takiej sytuacji dla pana Rajcy najważniejsze jest dobro rodziny oraz to, aby zaspokoić ich podstawowe potrzeby. Taka sytuacja powoduje w takim razie, że problem śmieci staje się mało ważny. Ze sprawy wynika również to, że pan Rajca pomimo ubiegania się o pomoc nie dostał jej tam, a mianowicie w urzędzie gminy. Pracownicy placówki znali dobrze sytuację, a jednak nie wykazali większego zainteresowania sprawą. Pan Rajca pozostał na lodzie. O czym miał więc myśleć w pierwszej kolejności? O żonie, którą ta sytuacja też już przerastała, i dzieciach, które ledwo co może wyżywić i ubrać, czy o śmieciach być może nie wywożonych we właściwe miejsce. Poza tym Jak pani prokurator powiedziała, może świadomość ekologiczna pana Rajcy nie jest duża, ale proszę się zastanowić, ile Polaków ma taką dużą świadomość. To się liczy w ułamkach procentów tak naprawdę. Dlatego proszę o niski wymiar sprawiedliwości dla pana Rajcy.
I jeszcze chciałam zaznaczyć, że może pan Łukasz Rajca za jakieś 10 lat, kiedy jego dzieci będą już bardzo dorosłe, pojedzie w to samo miejsce na piknik z nimi i co wtedy im powie?
Dobrze, pani prokurator. Proszę, miała już pani czas na mowę końcową. Dziękujemy już. Dobrze, a więc wyrok zostanie ogłoszony po naradzie. Proszę stać, sąd idzie.